Szanowni Państwo, mam przyjemność przywitać Państwa na spotkaniu zorganizowanym z pierwszą rocznicą działalności Zespołu Ekspertów do spraw problemu niealimentacji. Mam przyjemność przywitać w Biurze Rzecznika współtwórcę tego zespołu i osobą, osobę, z którą mam przyjemność współpracować, pana Marka Michalaka, Rzecznika Praw Dziecka. Szanowni Państwo, chcielibyśmy Państwu przedstawić w skrócie, na czym polega problem niealimentacji w Polsce, jak kształtują się statystyki, jak ten problem prawny i problem społeczny wygląda i o przedstawienie, można powiedzieć, tła problemu chciałbym przedstawić, chciałbym poprosić rzecznika Michalaka.
Bardzo dziękuję. Dziękuję Panie Rzeczniku za inicjatywę, za zaproszenie i za ten rok wspólnej pracy na rzecz. A to tło faktycznie warto pokazać, bo, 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 bo jest to problem, który ma miejsce, który jest stwierdzony, który jest podejmowany z różnymi efektami. Więcej mamy jak do tej pory niestety do zrobienia niż, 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 niż zrobione, ponieważ jest on rozległy, a jak jest rozległy, to pokazują chociażby statystyki. Milion dzieci w Polsce nie otrzymuje alimentów. Zadłużenie rodziców wobec dzieci przekracza dziesięć miliardów. Skuteczność egzekucji komorniczej jest na poziomie dwudziestu procent. To takie, takie myślę, naj, naj, najważniejsze dane, które są, ale warto zauważyć, że próg to jest siedemset dwadzieścia pięć złotych i on od dziesięciu lat nie został ruszony w żaden sposób, mimo wielokrotnych wniosków wspólnych teraz czy, czy, czy wcześniej indywidualnych. Rzecznik Praw Dziecka też o to występował, ale też warto zauważyć, że, że, że zmniejsza się, zmniejsza się też wypłacalność tych środków z funduszu. Tak? dwa tysiące czternasty rok to było trzynaście przecinek dziewięć procent, a, a, a rok dwa tysiące piętnasty to już jest jeden procent mniej. Tak? To też z czegoś wynika, co, co, co jest niewłaściwe. I warto w tym momencie zauważyć, że dziecko ma prawo. Prawo ma do godziwych warunków socjalnych, prawo do wychowania przy udziale obojga rodziców. Stąd też ta wspólna inicjatywa. Z jednej strony to dobro dziecka jest oczywiście w centrum, jest najistotniejsze, ale Rzecznik Praw Obywatelskich też zwraca uwagę na sprawy dotyczące dorosłych obywateli. Stąd połączyliśmy, połączyliśmy siły i I podjęliśmy działania. Warto też popatrzeć na, na coś, co można nazwać przyzwoleniem społecznym. Na, i to też pokazują statystyki, że to przyzwolenie społeczne na niepłacenie, tak, jest, jest duże. I to z jednej strony pracodawcy godzą się na to, żeby nie do końca te zaświadczenia były aktualne albo rzetelne, albo, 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 albo żeby miały miejsce, a społeczeństwo się przygląda biernie na, na różne próby unikania, no jednak odpowiedzialności za własne dziecko.
Szanowni Państwo, w materiałach, które Państwu przekazaliśmy, wskazaliśmy na kwestie prawne, które odnoszą się do kwestii, do zagadnienia zasądzania i płacenia alimentów. Chcieliśmy zwrócić uwagę na to, że jest to zagadnienie niezwykle wielowątkowe i po to został powołany zespół ekspertów, aby nie wskazywać na to, że jest jakaś magiczna różdżka, która nagle spowoduje, że wszyscy rodzice, którzy są do tego zobowiązani, płacą alimenty, tylko żeby wskazać na to, że jest to zagadnienie, powiedziałbym, wielowątkowe i wymagające aktywności na wielu różnych polach. Bo jest to zagadnienie dotyczące zarówno i polityki sądów rodzinnych w zakresie określania wysokości alimentów, jak również jest to zagadnienie odnoszące się do kwestii egzekucyjnych, czyli jak dochodzić alimentów od tych rodziców, którzy ich nie płacą, jak również jest to zagadnienie ze sfery prawa karnego, bo przecież artykuł dwieście dziewięć kodeksu karnego przewiduje odpowiedzialność za uporczywe niepłacenie alimentów. A skoro jest to zagadnienie z zakresu prawa karnego, no to należy się zastanawiać, jak nie wylać dziecka z kąpielą, czyli jak w pewnym sensie ukarać tego rodzica, który się uchyla od płacenia alimentów, a jednocześnie nie spowodować, że on tym bardziej straci możliwość zarobkowania czy możliwość wsparcia swojego własnego dziecka. I tutaj mam oczywiście na myśli karę pozbawienia wolności, która niespecjalnie służy tym celom, które są określone, jeżeli chodzi o, można powiedzieć, praprzyczynę niepłacenia alimentów. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę Państwa, że w każdej z tych sfer można podejmować różnego rodzaju działania. Przykładowo, jeżeli mamy artykuł sto trzydziesty trzeci Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, który mówi o tym, że rodzice obowiązani są do świadczeń alimentacyjnych względem dziecka, które nie jest jeszcze w stanie utrzymać się samodzielnie, chyba że dochody z majątku dziecka wystarczają na pokrycie kosztów jego utrzymania i wychowania. No i tu oczywiście chodzi o to, jaką politykę prowadzą sądy, jak te alimenty określają. Sugerowaliśmy, że być może warto byłoby wprowadzić w Polsce tak zwane tabele alimentacyjne, które pomagają rodzicom w wypełnianiu tych zobowiązań.
Cała sfera zagadnień dotyczy kwestii skutecznej egzekucji. Ta egzekucja jest wielostopniowa i chodzi też o to, aby komornicy mieli pełną informację na temat tego, skąd można dochodzić zobowiązań od niepłacących rodziców, ale także aby odpowiednio dobrze funkcjonowały rejestry, które identyfikują tych trwałych, uporczywych dłużników alimentacyjnych. No i wreszcie ten artykuł dwieście dziewięć kodeksu karnego, który może budzić pewne wątpliwości, nie tylko co do treści, ale także tutaj chciałbym podkreślić co do stosowania. Akurat dokonaliśmy dość kompleksowej analizy akt postępowania w sprawach, gdzie osoby zostały skazane na podstawie artykułu dwieście dziewięć kodeksu karnego, bądź też nie zostały skazane, i wyszło nam na to, że sądy bardzo różnie interpretują, jak należy podchodzić do kwestii tego właśnie uporczywego niepłacenia alimentów. Mówię o tym wszystkim, aby wskazać, że istota tego zespołu naszego, który pracował przez rok i będzie dalej pracował, to nie była taka, aby tylko i wyłącznie skupić się na jakimś jednym aspekcie, ale zwrócić uwagę na kwestie zarówno prawne, jak i społeczne odnoszące się do tej problematyki. Uważamy, że pewna konsekwencja, determinacja, przedstawianie różnych stanowisk, wniosków, o których będziemy jeszcze mówili, jest tym sposobem, aby doprowadzić w dłuższej perspektywie czasu do trwałej zmiany. I tutaj ten, ten zeszyt no, grupuje wszystkie wystąpienia generalne, wszystkie nasze pisma, które były kierowane w tej sprawie do różnych organów władzy. I chciałbym poprosić pana rzecznika, jeżeli pan rzecznik mógłby powiedzieć kilka słów, co się nam udało zrobić, a ja później powiem, co jeszcze jest do zrobienia.
Ja mam tę krótszą rolę w tym wypadku. Muszę powiedzieć, ale najważniejsze chyba jest, jest to, że udało się ten temat ruszyć, wnieść na odpowiedni poziom dyskusyjny i pokazać jako problem, bo, bo póki co te dwadzieścia dziewięć wystąpień generalnych, które żeśmy wspólnie podpisali i skierowali, one nie da się ich wypunktować i powiedzieć, to już załatwione, to już załatwione, to nie załatwione. Tak jak wcześniej powiedziałem, statystyki pokazują na przyzwolenie, na nierozumienie w ogóle problemu niealimentacji jako, jako, jako przestępstwa. I tutaj udało się po wielokrotnych próbach zainteresowania tym tematem właściwego ministerstwa, Ministerstwa Rodziny, udało się uzyskać deklarację i, i, i wstępne działania zostały wykonane, czyli kampania społeczna, czyli działania edukacyjne. Tak? Ale tutaj równolegle także udało się środowisko pracodawców zainteresować tematem. Lewiatan też zadeklarował kolejną kampanię. Na razie w przestrzeni publicznej tych informacji jest mało. Ich nie widać w taki sposób, jak powinny być widoczne, a niewątpliwie ta działka edukacyjna jest niezwykle ważna i ona jest potrzebna i, i myślę, że e, Mam nadzieję, że, że, że to będzie się dalej działo i pewne jakieś materiały w tym zakresie zostały już upublicznione. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest zapowiedź także ministerstwa dotycząca aktywizacji zawodowej dłużników alimentacyjnych i to, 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 ale to mówię, to jest zapowiedź, tak? Poprzez zmiany dotyczące w promocji zatrudnienia instytucji rynku pracy. Mam nadzieję, że to także nastąpi. No i trzecia rzecz to, to jest to, co żeśmy w zeszłym roku wnioskowali. Na początku dostaliśmy odpowiedź negatywną, że się nie da. Chodziło o monitorowanie, nie osadzanie, a monitorowanie osób, które, które, które nie wypełniają tego obowiązku. Pewne działania prawne zostały za, za, zaproponowane. My też jesteśmy na etapie przyglądania się im i, i, i w pewnym momencie na pewno także ocenienia tych propozycji pod, pod, pod kierunkiem skuteczności dla osiągnięcia tego celu, który, który, który żeśmy wskazali, bo tu jeden jest jedyny cel, to jest zabezpieczenie dobra dziecka.
Pierwsza rzecz to jest fundusz alimentacyjny. Próg funduszu alimentacyjnego i jego dostępności jest ustawiony na poziomie siedmiuset dwudziestu pięciu złotych dochodu na osobę w rodzinie. Jeżeli się jest poniżej, to tylko wtedy można mieć wsparcie ze strony funduszu alimentacyjnego. Jeżeli się przekracza nawet o złotówkę, to już to wsparcie, to wsparcie odpada i uważamy, że no czas najwyższy, aby podwyższyć ten próg. Jeżeli byśmy sobie wyobrazili taką przeciętną matkę samotną z Polski, z Warszawy, która powiedzmy zarabia trzy tysiące pięćset brutto, co nie jest jakąś nietypowym wynagrodzeniem jak na skalę Warszawy, no to ona ani nie dostanie pięćset plus, ani nie dostanie wsparcia z funduszu alimentacyjnego i tego wsparcia nie ma. I wydaje mi się, że trzeba podjąć poważną dyskusję na temat tego właśnie, jak fundusz alimentacyjny powinien działać.
I tu jest kilka propozycji też, bo to też warto zauważyć, że ten próg najlepiej byłoby go w ogóle znieść i zlikwidować, ale jeśli nie, to przynajmniej podwyższyć albo zrobić to, co już w naszym prawodawstwie ma miejsce, czyli złotówka za złotówkę, tak? Już takie rozwiązanie miało miejsce. Na pewno dzisiaj utrzymywanie go na tym poziomie od dziesięciu lat takim samym wyklucza wiele dzieci z możliwości uzyskania pomocy od państwa, które ma obowiązek zabezpieczyć właściwe warunki socjalne.
Druga kwestia, która też się wiąże z funduszem alimentacyjnym, to jest to, że fundusz ma dość istotne możliwości wnoszenia tak zwanych roszczeń regresowych, tak? Czyli to fundusz wtedy wdaje się w rolę tego, który egzekwuje Ten dług od dłużnika, dług alimentacyjny od dłużnika i też mamy wrażenie, i to wynikało z naszych wystąpień, że nie zawsze z tego korzysta, a to by mogło być dodatkowym narzędziem, które motywuje dłużników alimentacyjnych, aby płacili. Kolejna kwestia to jest funkcjonowanie tych wszystkich rejestrów dłużników, bo obecnie są pewne możliwości wpisywania dłużników alimentacyjnych do rejestrów, ale one wciąż nie działają tak, jak powinny. Na przykład Biuro Informacji Gospodarczej prowadzi taki rejestr, ale nie, nie korzysta się z niego tak często, jak powinno. Także komornicy mają prawo wpisania dłużników alimentacyjnych, ale też nie jest to, powiedziałbym, wystarczająco skuteczny instrument. I pojawił się taki pomysł, aby stworzyć specjalny rejestr, który się, który można powiedzieć skupia całą wiedzę na temat działań komorników, ale także tych osób, które już są wpisane do rejestrów, który nazywałby się, jest taka nazwa zaproponowana przez pana komornika Roberta Damskiego, członka zespołu RUDA, czyli Rejestr Uporczywych Dłużników Alimentacyjnych. Także tutaj to też postulujemy, aby to, aby to zrobić. Bardzo ważne są także kampanie społeczne. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej zadeklarowało, że odpowiednia kampania na rzecz płacenia alimentów zostanie przeprowadzona. Czasami, cały czas czekamy na to, aby ona powstała i aby była odpowiednio wypromowana i aby wskazywała właśnie na te, na te elementy, że, że to jest problem społeczny. Ale tutaj bardzo ważne jest także to, aby taki obowiązek wzięli na siebie pracodawcy, bo niestety mamy często do czynienia z taką sytuacją, że ktoś woli zarabiać na czarno albo woli zarabiać poprzez działalność gospodarczą i w ten sposób unika, można powiedzieć, płacenia alimentów i tej egzekucji komorniczej. I tutaj wydaje nam się, że dobrze by było, żeby pracodawcy, jesteśmy w dobrym, dobrym kontakcie z Konfederacją Pracodawców Lewiatan, uświadamiali to swoim pracownikom. I wreszcie taka rzecz, do, która się wydaje dość techniczna, ale też jest niezrealizowana, a mianowicie jeżeli ktoś w tak zwanym międzyczasie podejmie pracę i zaczyna płacić składki na ubezpieczenie społeczne, to o tym wie ZUS. Ale komornicy, aby się o tym dowiedzieć, mogą się do tego systemu zusowskiego zalogować raz na pół roku. Czyli w związku z tym mogą być takie sytuacje, kiedy ta osoba niejako umyka spod zainteresowania komorników i jeżeli by tutaj system uszczelnić, to też byłyby znacznie mniejsze możliwości uciekania z płaceniem, z płaceniem alimentów. Także te wszystkie działania podejmujemy, staramy się cały czas na nie wskazywać i mamy nadzieję, że po jakimś czasie dojdzie do takiego, powiedziałbym, uszczelnienia systemu i też zbudowania pewnej takiej wagi społecznej dla tego problemu i że nastąpi sytuacja, kiedy te statystyki, o których mówił rzecznik Michalak na początku, będą znacznie mniejsze i oczywiście skorzystają na tym przede wszystkim dzieci, czyli te podmioty, które, dzieci, które są, mają prawo otrzymywać alimenty od swoich rodziców.
Ja chciałam zadać takie pytanie, bo w związku z tym, co się wydarzyło na tej konferencji, pojawia się takie pytanie, mi przynajmniej w głowie, ilu spośród tych osób, które nie płacą, są ojcowie, którzy mają utrudniony dostęp do dziecka albo nie mogą sprawować władzy rodzicielskiej?
Ja, wydaje mi się, że bardzo ważne jest, aby myśleć o tym w takich kategoriach, że to są niezależne kwestie od siebie, tak? Bo jeżeli nawet mamy ograniczoną władzę rodzicielską, czy nawet jeżeli mamy ograniczone kontakty, to nie jest to powodem, aby w ten sposób odstępować od realizacji swojego obowiązku prawnego, jakim jest wsparcie dziecka. Także tu nie chodzi o płacenie na matkę, tylko chodzi o płacenie na dzieci, na to, żeby one miały prawo do wypoczynku, żeby miały prawo do jakichś, nie wiem, dodatkowych zajęć, czy po prostu, żeby wspierać koszt ich, najzwyczajniej w świecie koszt ich wychowania, tak jak to określa kodeks rodzinny i opiekuńczy. Natomiast chciałbym bardzo wyraźnie podkreślić, że my podejmujemy cały szereg zagadnień, które odnoszą się do kwestii i alienacji rodzicielskiej, i opieki nad dziećmi, i kontaktów z dziećmi. Ja sam reprezentowałem kilku ojców przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka jeszcze w poprzedniej pracy i, i takimi sprawami się zajmowałem. Złożyliśmy wspólnie zresztą jedno wystąpienie generalne, które moim zdaniem mogłoby ograniczyć ten problem, a mianowicie wystąpienie, które polega na tym, że jeżeli mamy postępowanie rozwodowe, to żeby dziecko miało swojego własnego pełnomocnika albo własnego kuratora, który stoi na straży praw tego dziecka, żeby dziecko nie było elementem konfliktu i sporu, tylko żeby miało osobę, która dba o tylko i wyłącznie jej interesy, ale akurat Ministerstwo Sprawiedliwości tego tematu w ogóle nie podjęło. A uważamy, że korzystając z wzorów w innych państwach, to mogłoby pomóc w naprawieniu przynajmniej części, części sytuacji. I zgadzamy się, że jest problem społeczny w Polsce także z kontaktami i z egzekucją kontaktów i że to niestety powszechnie występuje. Jeżeli mamy takie sprawy, to staramy się nimi zajmować, tylko zazwyczaj one są, powiedziałbym, dość skomplikowane i wchodzenie w te bardzo trudne relacje między rodzicami z całym aparatem państwa może być dość utrudnione, szczególnie ze strony instytucji, które starają się też zachować swoistą bezstronność.
Znaczy myślę, że też warto zauważyć, tutaj nawiązując do tego pytania, ale to, co się wydarzyło w prawodawstwie w zeszłym roku. Do kodeksu rodzinnego i opiekuńczego został, a, zostało wpisane pojęcie prawa dziecka do obojga rodziców. Tak? Troszkę odwrócono wektor. Do tej pory mówiliśmy o prawie rodziców do dziecka i to, to było konfliktogenne w momencie, kiedy, kiedy ci dorośli nie mogli się dogadać. Tutaj mówimy o perspektywie dziecka. Tak jak, jak, jak my zwracamy uwagę, że to dobro dziecka jest dobrem nadrzędnym, to tutaj w kodeksie rodzinnym e, to zostało nawet doprecyzowane bardziej niż w Konwencji o prawach dziecka, tak? Czy w innych dokumentach międzynarodowych mówiących o, o prawach dziecka. Stąd, ale te sprawy są delikatne i tak naprawdę tak całościowo i globalnie to, to, to nie da się ich jednoznacznie określić, bo one są bardzo często indywidualne, a problem polega na problemie tworzonym przez dwoje dorosłych, prywatnych ludzi, tak? Którzy to dobro dziecka przerzucają z jednego miejsca w drugie. Stąd reprezentacja dziecka przez profesjonalnego e, przedstawiciela e, i tylko skupionego na dobru dziecka e, I razem tutaj uważamy, jest tym właściwym kierunkiem.
Ja jeszcze bym dodał jeden, jedną kwestię, która też się z tym wiąże, a mianowicie ten pomysł, pomysł tabel alimentacyjnych. Na czym to polega? To polega na tym, że sądy mają możliwość, mogą być na przykład wspierane w tym przez albo stowarzyszenia sędziowskie, albo przez Ministerstwo Sprawiedliwości, stworzenia takiej jakby tabelki, ile kosztuje utrzymanie dziecka w większym mieście, mniejszym mieście, jest to, ile kosztuje to w zależności od wieku tego dziecka i w zależności od miejsca, od tego, ile dzieci jest w rodzinie. Tak? Takie tabele funkcjonują w wielu państwach, w Niemczech są bardzo rozpowszechnione. I teraz czemu one służą? Temu, żeby eliminować przestrzeń sporu między rodzicami, żeby rodzice nie kłócili się, czy na basen trzeba zapłacić miesięcznie trzydzieści złotych czy pięćdziesiąt, tylko żeby była jedna standardowa, można powiedzieć, kwota, która zależy od wieku dziecka, miejsca zamieszkania, ilości dzieci w rodzinie. I wtedy sąd mógłby rodziny przekonywać, żeby się nie spierały co do szczegółów, tylko żeby się zgodziły na to, żeby te alimenty szły według właśnie tych ogólnie ustalonych tabel alimentacyjnych. To by i skracało procesy, to by eliminowało punkty sporu. A niestety tak się, tak bywa, że później właśnie spory o te koszty utrzymania dziecka dłużą się w sądach i są przedmiotem właśnie tych trudnych relacji. Na to się nakładają trudne relacje dotyczące kontaktów, władzy rodzicielskiej i tak dalej, i tak dalej. My uważamy, że rolą państwa powinno być branie pod uwagę tych wszystkich czynników i eliminowanie tych punktów sporu tam, gdzie są dobre praktyki w innych państwach, praktyki sprawdzone. I liczymy, że ten pomysł tabel alimentacyjnych ruszy. Oczywiście tabele alimentacyjne nie powinny mieć charakteru w pełni wiążącego, to znaczy jeżeli strony uznają, że nie godzą się na pójście taki, w takim kierunku, no to powinny mieć możliwość na przykład określenia wyższych alimentów, no ale to już jest wtedy ich decyzja, czy, czy wolą jakby w ten spór wchodzić, czy też, czy też mieć sprawę szybciej załatwioną. Myślę, że dla wielu rodziców byłoby to korzystne rozwiązanie. I dla sądów też.
To jest, to jest, to jest analogiczne jak zgodne porozumienie, które, które pozwala uniknąć później pewnych niepotrzebnych sytuacji, ale zdarza się, że nie, bo być może trzeba indywidualnie spojrzeć i tutaj sąd też musi być gotów do indywidualnego spojrzenia na, na, na przypadek, który tego wymaga, bo wszystkiego też nie da się tak dookreślić.
Mhm.
Panowie ci, którzy byli, postulują tak zwaną opiekę naprzemienną. W niektórych krajach to funkcjonuje. Czy jak panowie się na to zapatrujecie?
Czy ja już wielokrotnie na ten temat zabierałem głos i to tutaj też warto jest rozdzielić, czy mówimy o naprzemiennej, czy mówimy o równoważnej, raczej bliżej do tej równoważnej, ale warto zauważyć, że takie rzeczy sąd ma możliwość w dzisiejszym prawie także wykonać i, i, i podejmuje takie decyzje. Ja też zwracałem uwagę, że idealnym rozwiązaniem byłoby, gdyby dziecko jednak mogło mieszkać w stałym miejscu, a rodzice w razie takiej decyzji mogli się wymieniać, żeby nie było nagłego, radykalnego zmieniania wszystkiego w jego życiu, bo to też nie, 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 nie buduje poczucia bezpieczeństwa. Na pewno w każdej takiej sytuacji sąd, bo, bo sąd decyduje w ostateczności, ale wcześniej rodzice, którzy do niego się zwracają o rozwiązanie, powinni kierować się dobrem dziecka. W momencie, kiedy wszyscy kierują się dobrem dziecka, to tego problemu nie ma.
A praktyka sądowa jest najczęściej taka, że dziecko zostaje jednak przy matce. Jeżeli ojcowie się na to nie godzą, co oni mogą w tym momencie zrobić, no, odnosząc się do tego, co dzisiaj się wydarzyło?
A sędziowie rodzinni to kobiety. W większości.
Ja myślę, że to jest tak szczególna sytuacja w życiu każdej osoby, sytuacja rozwodu, rozstania się, że warto pamiętać o dwóch rzeczach. Po pierwsze o tym, że najważniejsze jest to, co jest dobre dla dziecka. Po drugie, że to jest sytuacja, która powoduje tak wielki stres u każdej osoby, która przechodzi ten kryzys przejścia, że warto mieć profesjonalnych pełnomocników, ale pełnomocników, którzy nie dążą do zaogniania sporu, tylko dążą do osiągnięcia rozwiązania, które jest idealne z punktu widzenia dobra dziecka. I czasami bywa tak, że któraś ze stron musi też ustąpić. Jeżeli strony się zaogniają w sporze, to na pewno dziecko na tym nie korzysta.
A jeśli jeszcze można prosić o skomentowanie tych propozycji Ministerstwa Sprawiedliwości, jeśli chodzi o ustawę alimentacyjną.
My się przyglądamy tym propozycjom, zobaczymy, jak będzie wyglądała debata parlamentarna. My nie chcielibyśmy być w takiej roli, że my sugerujemy, jak powinny wyglądać idealne przepisy. Natomiast powiem tak, że z punktu widzenia naszej analizy tutaj wewnętrznej przeprowadzonej w biurze, która zresztą zaowocowała pytaniem prawnym do Sądu Najwyższego, mamy olbrzymi problem ze stosowaniem pojęcia uporczywe niepłacenie alimentów, czyli to, co wynika z artykułu dwieście dziewięć Kodeksu Karnego. Ponieważ jeżeli się zdarzy, że na przykład rodzic raz na trzy miesiące płaci sto złotych, to bywa, bywają takie orzeczenia, gdzie sąd stwierdza, no to już nie mamy do czynienia z tym uporczywym, no bo przecież raz na jakiś czas płaci. No to nie płaci, nie ma do czynienia z uchylaniem się, tylko z tym uporczywym uchylaniem się, bo jednak coś płacił, prawda? A czasami, a w innych sytuacjach sąd za takie coś już, już skazuje. I I wydaje mi się, że wyjście z tego pojęcia uporczywości to jest krok w dobrym kierunku, to znaczy zastanowienia się, czy płacone alimenty faktycznie zapewniają wsparcie dla dziecka, które ma prawo do tych alimentów. Druga rzecz, która wydaje mi się, że jest bardzo ciekawa i bardzo myślę, że przyniosłaby wiele pożytku, to jest wprowadzenie instytucji czynnego żalu, czyli trochę tak jak w prawie, prawda, podatkowym. To, czyli jeżeli już jest ta sprawa i ten, i ten y, osoba zobowiązana zobowiąże się, przyzna się do winy, zobowiąże się do płacenia, nie wiem, rozłoży to jakoś na raty, żeby była możliwość, prawda, odstąpienia wtedy od karalności, no bo przecież o tym chodzi, o to chodzi, w prawie, aby doprowadzać do sytuacji, kiedy osoba jest zobowiązana do tego, co musi zrobić i żeby sankcja karna była, była ostatecznością. Także zobaczmy, w którym kierunku te zmiany dalej pójdą. Natomiast my się cieszymy, że zostały one podjęte. Na pewno to, z czego się cieszymy, i tutaj chciałbym podkreślić, bo ministerstwo twierdzi, że samo jest autorem tego pomysłu, a my sami pamiętamy, jak to wymyśliliśmy tutaj na posiedzeniu komisji naszego zespołu ekspertów, a mianowicie bransoletki. Tak? Czyli jeżeli już się decydujemy na skazanie, to żeby sąd raczej stosował karę ograniczenia wolności polegającą na dozorze, na systemie dozoru elektronicznego, a nie pozbawienie wolności. No bo pozbawienie wolności to y, może mieć pozytywny efekt tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ten ktoś dostanie pracę w więzieniu i, i dzięki temu może płacić alimenty. Ale dobrze wiemy, że obecnie bodajże dwadzieścia chyba siedem procent więźniów ma e, zatrudnienie i faktycznie ci, którzy mają, to e, siłą rzeczy odprowadzają te e, zobowiązania alimentacyjne, no ale jeżeli ten ktoś nie ma gdzie pracować, e, e, no to albo nie chce pracować, no to wtedy dziecko tym bardziej na tym traci. System dozoru elektronicznego się w polskiej rzeczywistości sprawdza i trzeba moim zdaniem promować jak najszersze stosowanie tego środka karnego. Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo serdecznie.